Muranów, dawna żydowska dzielnica. A tu macie okazję zobaczyć, jak był ubity kiedyś ten gruz po 1945 roku, bo stąd nie był wywożony gruz, bo to były miliony, a tu jakieś jeszcze fragmenty starych kamienic przedwojennych. No i rura, która może prowadzić do jakiegoś bunkra, który będzie prowadził znowu do jakiejś innej przestrzeni, a może już to kiedyś było sprawdzone, tylko teraz gdzieś tam wystaje. Pewnie archeolodzy niebawem tu wejdą i będą sprawdzać to miejsce. Bo warto też pamiętać, że na Muranowie nie były prowadzone ekshumacje, a wygląda na to, że tu powstanie nowy, piękny apartamentowiec.